Na gali szydzili ze mnie. Wtedy wylądował wojskowy helikopter z wiadomością: Panie pułkowniku, Pentagon dzwoni. I w tej chwili wiedziałem, że moja cierpliwość właśnie się skończyła. Stałem przy barze, trzymając w dłoni szklankę whisky, której smak nagle stał się gorzki jak piołun. Dźwięki śmiechu dobiegały zza moich pleców, a każdy chichot był jak szpilka wbijana prosto w moje serce. Oni nie wiedzieli, żaden z nich nie wiedział, kim naprawdę jestem. Zanim przejdziemy dalej, napiszcie w komentarzach, z jakiego miasta nas oglądacie. A jeśli ta historia was poruszyła, zasubskrybujcie kanał, bo jutro mamy dla was coś naprawdę wyjątkowego. Trzy godziny wcześniej wszedłem do hotelu Marriott w centrum miasta. Ubrany w prosty granatowy garnitur z sieciówki, niosąc skromny prezent na doroczną galę firmy konsultingowej, w której pracowałem już od dwóch lat. Miałem trzydzieści osiem lat, byłem rozwodnikiem bez dzieci, mieszkałem w niewielkim mieszkaniu na przedmieściach. Przynajmniej tak myśleli wszyscy. Marcus Henderson, dyrektor działu, pierwszy zaczął. Jego głos przebił się przez gwar rozmów jak nóż przez masło. A patrzcie, kto przyszedł! Nasz mały bohater wojenny. Odwróciłem się powoli, czując, jak napięcie rośnie w moich ramionach. Marcus stał w grupie pięciu osób. Wszyscy w drogich garniturach, wszystkie twarze rozjaśnione alkoholem i złośliwością. Uśmiechnąłem się uprzejmie, tak jak robiłem to setki razy wcześniej. A dobry wieczór, Marcus. Słuchajcie, opowiem wam o naszym Danielu. Ciągnął Marcus, gestykulując szklankę w moją stronę. System nam. Podobno służył w wojsku. Podobno był w Afganistanie. Słowo podobno wypowiedział z takim sarkazmem, że poczułem, jak moje szczęki zaciskają się mimowolnie. Sandra z księgowości chichotała jak nastolatka. Och, naprawdę? Jego głos ociekał fałszywą słodyczą. I, i co tam robiłeś, Daniel? Sprzątałeś magazyny? Kolejny salwy śmiechu. Czułem, jak krew napływa mi do twarzy, ale zachowałem spokój. Dwadzieścia lat służby nauczyło mnie kontroli. Robiłem to, co było potrzebne, odpowiedziałem cicho. To znaczy co? Etariwar, nie odpuszczał Marcus. Bo widzisz, Daniel, trochę trudno mi uwierzyć, że ktoś taki jak ty mógł być prawdziwym żołnierzem. Znaczy popatrz na siebie. Jeździsz starym Toyotą, mieszkasz w dzielnicy robotniczej, nosisz garnitury z Marks and Spencer. Jeśli naprawdę byłeś wojskowym, to chyba sprzątaczem w kuchni. Śmiech stawał się coraz głośniejszy. Więcej osób zaczęło się zbierać, przyciągniętych jak sępy do padliny. Rozpoznałem twarze. Jennifer z H R, która zawsze traktowała mnie jak powietrze. Tom z marketingu, który nigdy nie zaprosił mnie na lunch zespołowy. Susan z zarządu, która patrzyła na mnie jak na element wyposażenia. A może opowiesz nam o swoich medalach? A, zaśmiała się Jennifer. Na pewno masz całą kolekcję. Albo o swoich ranach wojennych, dodał Tom, udając, że kuleje. Stałem tam, otoczony przez tych ludzi, których przez dwa lata uważałem za kolegów. Może nawet przyjaciół. Ludzi, z którymi jadałem lunch, z którymi rozmawiałem o pogodzie przy ekspresie do kawy, którym pomagałem w projektach. A oni, cała ta grupa wykształconych, zamożnych profesjonalistów, Bawili się teraz moim kosztem jak dzieci w szkole podstawowej. Ale najboleśniejsze było to, że mieli rację co do jednego. Wyglądałem jak przeciętny, nieudany mężczyzna w średnim wieku. Moje ubranie było tanie, mój samochód stary, moje mieszkanie skromne. Bo takie było życie, które sobie wybrałem po powrocie do cywila. Życie anonimowe, spokojne, bez rozgłosu. Oni nie wiedzieli o nocach spędzonych w afgańskich górach, gdzie temperatura spadała poniżej zera, a każdy oddech mógł być ostatnim. Nie wiedzieli o operacjach tak tajnych, że nawet po latach nie mogłem o nich mówić. Nie wiedzieli o ludziach, których życie uratowałem, o misjach, które przeprowadziłem, o decyzjach, które podejmowałem, gdy w grę wchodziły życia setek ludzi. Daniel pewnie ma w domu mundur przebraniowy z wojskowego sklepu, śmiała się Sandra. I opowiada sąsiadom bajki o swoich wyczynach. To było za wiele. Poczułem, jak coś we mnie pęka. Nie gniew, to było coś głębszego. To była zimna, krystaliczna jasność. W tej chwili podjąłem decyzję, która miała zmienić życie każdej osoby w tym pokoju. Upiłem łyk whisky, poczułem, jak płynie mi gardłem i uśmiechnąłem się. Ale to nie był ten sam uprzejmy uśmiech, co wcześniej. To był uśmiech drapieżnika. Macie rację, powiedziałem spokojnie. Może rzeczywiście nie wyglądam na wojskowego. Ich śmiech przycichł nieco, jakby wyczuli zmianę w mojej postawie. Może rzeczywiście moje życie wygląda dość przeciętnie. Markus uśmiechnął się triumfalnie. No widzisz, w końcu szczerość. Ale wiecie, co jest zabawne? Ciągnąłem nadal z tym samym chłodnym uśmiechem. To, że jutro o dziewiątej rano będę siedział w Pentagonie na spotkaniu dotyczącym bezpieczeństwa narodowego. A wy będziecie siedzieli w swoich biurkach, pisząc raporty o kwartalnym wzroście sprzedaży dezodorantów. Cisza. Przez moment nikt się nie odezwał. Potem Markus wybuchnął śmiechem. Nie, o Boże. To jest jeszcze lepsze. Pentagon. Słyszeliście? Nasz Daniel ma spotkanie w Pentagonie. Co następne? Chichotała Jennifer. A kolacja z prezydentem? Albo misja kosmiczna? Sir, dodał Tom. Skinąłem głową, jakbym się z nimi zgadzał. Masz rację, Markus. To brzmi niewiarygodnie. I wtedy zrobiłem coś, czego nigdy wcześniej nie robiłem w życiu cywilnym. Sięgnąłem do kieszeni i wyjąłem telefon. Niezwykły telefon. Zaawansowaną komórkę z szyfrowaną linią, którą dostawali tylko nieliczni. Wybrałem numer, który znajdowało się w mojej pamięci od piętnastu lat. Tu pułkownik Harrison, powiedziałem do słuchawki. Potrzebuję natychmiastowej weryfikacji tożsamości na lokalizacji cywilnej. Grupa wokół mnie zamilkła. Mój ton był inny, autorytarny, spokojny, pewny. To był głos człowieka przyzwyczajonego do wydawania rozkazów. Tak, sir. Hotel Marriott, sala balowa, gala firmowa Prestige Consulting. Około pięćdziesiąt osób. Tak, sir. Piętnastą minutę będzie wystarczające. Zakończyłem rozmowę i schowałem telefon.
Co to było? Spytała Sandra, ale jej głos już nie brzmiał szydersko. Brzmiał niepewnie. Weryfikacja, odpowiedziałem spokojnie. Za piętnaście minut będziecie mogli się przekonać, kim naprawdę jestem. Markus próbował zachować pewność siebie. Słuchaj, Daniel, nie wiem, co knujesz, ale to już przestaje być zabawne. Masz rację, przerwałem mu. Tu na tam. To nie jest zabawne. To nigdy nie było zabawne. Następne piętnaście minut było najdłuższymi piętnastu minutami w moim życiu. Grupa wokół mnie powoli się rozrastała. Ludzie wyczuwali napięcie. Niektórzy nadal się śmiali, ale ich śmiech brzmiał coraz bardziej wymuszony. Inni zaczęli wyglądać na zaniepokojonych. Ja stałem spokojnie przy barze, popijając whisky. W mojej głowie toczyły się różne myśli. Przez dwa lata ukrywałem swoją prawdziwą tożsamość. Po powrocie z ostatniej misji w Syrii, kiedy lekarz zalecił mi odpoczynek od służby, zdecydowałem się na życie cywilne. Znalazłem pracę w tej firmie konsultingowej, wynająłem skromne mieszkanie, kupiłem używanego Toyotę. Chciałem być normalny. Chciałem zapomnieć o latach spędzonych w wojsku, o rzeczach, które widziałem i robiłem. Ale oni nie pozwolili mi być normalnym. Oni postanowili zrobić ze mnie pośmiewisko. Pięć minut przed czasem usłyszeliśmy pierwsze odgłosy. Cichy hum silników dobiegający z zewnątrz. Niektórzy goście wyszli na taras, żeby zobaczyć, co się dzieje. Wkrótce rozległ się podekscytowany krzyk. Boże, to helikoptery! Wszyscy ruszyli w stronę okien. Ja zostałem przy barze, uśmiechając się do siebie. Znałem ten dźwięk. Black Hawk U H sześćdziesiąt, prawdopodobnie z bazy Andrews. Klasyk. Daniel! Markus podbiegł do mnie. Jego twarz była blada. A co to jest, do cholery? To weryfikacja, o której mówiłem, odpowiedziałem spokojnie. Huk silników stawał się coraz głośniejszy. Przez okna mogliśmy zobaczyć, jak dwa czarne helikoptery lądują na parkingu przed hotelem. Goście gali tłoczyli się przy oknach jak dzieci w zoo. To nie może być prawda, szeptała Jennifer. To jakiś żart. Może dzwoniłeś do firmy wynajmującej helikoptery? Promoason Deranne, próbował Markus. To musi być jakaś inscenizacja. Nie odpowiedziałem. Patrzyłem na helikoptery i czekałem. Nie musiałem długo czekać. Drzwi sali balowej otworzyły się z hukiem. Wszedł przez nie major Johnson, oficer łącznikowy z Pentagonu, którego znałem od dziesięciu lat. Za nim dwóch żołnierzy w pełnym umundurowaniu. Hotel eksplodował panika. Goście krzyczeli, niektórzy próbowali uciekać. Kelnerzy upuścili tace. Panie pułkowniku. Johnson podszedł prosto do mnie, salutując. Pentagon dzwoni. Mamy kwestię pilną, wymagającą pańskiej natychmiastowej uwagi. Cisza była tak kompletna, że słyszałem bicie własnego serca. Pięćdziesiąt osób patrzyło na mnie z otwartymi ustami. Markus wyglądał, jakby miał zemdleć. Jakiej natury? Spytałem, nadal trzymając szklankę whisky. Sytuacja w strefie Gazy eskaluje. Sekretarz obrony żąda pańskiego natychmiastowego raportu strategicznego. Helikopter czeka. Skinąłem głową i odstawiłem szklankę na bar.
Potem, bardzo powoli, odwróciłem się do grupy ludzi, którzy jeszcze godzinę temu śmiali się ze mnie. Panno Jennifer, powiedziałem spokojnie, czy nadal chce pani usłyszeć o moich medalach? Jennifer była biała jak ściana. Nie odpowiedziała. Panie Marcus, ciągnąłem, czy nadal uważa pan, że sprzątałem magazyny? Marcus otworzył usta, ale nie wydał z siebie żadnego dźwięku. A pani Sandra? Spojrzałem na księgową, która jeszcze przed chwilą chichotała jak szkolna dziewczynka. Czy nadal myśli pani, że kupuję mundurek w sklepie z kostiumami? Major Johnson przyglądał się tej scenie z profesjonalną obojętnością. Żołnierze stali w postawie zasadniczej, czekając na rozkazy. Panie pułkowniku, odezwał się Johnson. Czy jesteśmy gotowi? <laughs> Nie prawie, odpowiedziałem. Potem znowu zwróciłem się do grupy. Wiecie, przez ostatnie dwa lata żyłem wśród was. Pracowałem w waszych projektach. Jadłem z wami lunche, słuchałem waszych żartów. Pozwoliłem wam myśleć, że jestem nikim, że jestem przeciętnym, nieudacznym mężczyzną w średnim wieku. Mój głos był cichy, ale w sali panowała taka cisza, że każdy słyszał każde słowo. Ale wiecie, co było najtrudniejsze? Nie to, że mnie lekceważyliście. Nie to, że traktowaliście mnie jak element wyposażenia. Najtrudniejsze było to, że pozwoliłem wam na to. Odwróciłem się do Markusa. Trzy lata temu prowadziłem operację w Mosulu, która uratowała życie dwustu cywilów. Dwa lata temu doradzałem Pentagonowi w sprawie strategii antyterrorystycznej na Bliskim Wschodzie. W zeszłym roku otrzymałem medal za wybitne zasługi w służbie. A pan? Pan kieruje działem sprzedaży mydła. Markus robił wrażenie, jakby miał dostać zawału. A i wie pan co, Markus? Przez dwa lata słuchałem pańskich żartów o moich fikcyjnych doświadczeniach wojennych. Słuchałem, jak mówi pan o tym, że jestem za przeciętny, żeby być prawdziwym żołnierzem. A dzisiaj wieczorem, kiedy pan i pani przyjaciele zdecydowali się zrobić ze mnie publiczny obiekt kpiny, podjąłem decyzję, odsunąłem się od baru i stanąłem prosto. Mimo że nosiłem cywilne ubranie, coś w mojej postawie zmieniło się fundamentalnie. Przestałem być Danielem ze sprzedaży. Stałem się tym, kim naprawdę byłem. Pułkownikiem United States Army, weteranem czterech konfliktów zbrojnych, człowiekiem, który przez dwadzieścia lat służył swojemu krajowi. Major Johnson, powiedziałem, nie odrywając wzroku od Markusa. Proszę wyjaśnić tym ludziom, kim jestem. Johnson wyjął z kieszeni teczkę. Pułkownik Daniel Harrison, United States Army, dwadzieścia lat służby aktywnej, trzeci najwyżej odznaczony oficer w swojej kategorii wiekowej. Specjalista od strategii antyterrorystycznej i operacji specjalnych. Brązowa gwiazda, purpurowe serce, medal zasługi. Johnson czytał mechanicznie z dokumentu. Trzykrotny weteran Afganistanu, dwukrotny Iraku, uczestnik operacji w Syrii i Somalia. Dziękuję, majorze, przerwałem mu. Ej, to wystarczy. Spojrzałem na zgromadzonych. Niektórzy płakali. Jennifer klęczała przy krześle, jakby nogi odmówiły jej posłuszeństwa. Tom patrzył na mnie jak na ducha. Sandra schowała twarz w dłoniach. Ale Markus... Markus próbował zachować resztki godności. E, Daniel, Znaczy, pułkowniku, ja nie wiedziałem. Gdyby pan powiedział... Gdybym powiedział co, Marcus? Mój głos był jak stal. Gdybym pochwalił się swoimi medalami? Gdybym nosił mundur do biura? Gdybym opowiadał o wojnie przy kawie? Marcus milczał. Przez dwa lata próbowałem być normalny. Próbowałem żyć jak zwykły człowiek. Wstać, iść do pracy, wrócić do domu, powtarzać następnego dnia. Myślałem, że może uda mi się zapomnieć o tym, co widziałem i robiłem. Myślałem, że może uda mi się zostać tym, kim pan myślał, że jestem. Przeciętnym, niezauważalnym człowiekiem. Podszedłem do Markusa o krok bliżej. Ale pan nie pozwolił mi na to, prawda? Pan i pańscy przyjaciele musieliście zrobić ze mnie pośmiewisko. Musieliście upokarzać mnie publicznie, żartować z mojej służby, z mojego poświęcenia. To był tylko żart. Estonam, szeptał Markus. Żart? Mój głos podniósł się po raz pierwszy tego wieczoru. Pan żartował z dwudziestu lat mojego życia. Żartował pan z nocy, które spędziłem w afgańskich górach, myśląc o tym, czy zobaczę następny świt. Żartował pan z ludzi, których straciłem, z przyjaciół, którzy wrócili do domu w trumnach. Markus cofnął się, jakby dostał w twarz. Pułkowniku, odezwał się Johnson. Naprawdę musimy... Tak, majorze. Już skończyłem. Odwróciłem się do grupy po raz ostatni. Jutro rano będę w Pentagonie, doradzając sekretarzowi obrony w sprawie bezpieczeństwa narodowego. A państwo będą siedzieli w swoich biurkach, zastanawiając się, jak bardzo głupio się dziś zachowali. Ruszyłem w stronę drzwi, ale zatrzymałem się jeszcze raz. Ach, i jeszcze jedno. Markus, w poniedziałek rano będzie pan miał na biurku moją rezygnację. Nie dlatego, że pan wygrał, ale dlatego, że w końcu zrozumiałem, kim naprawdę jestem. Wyszedłem z sali w towarzystwie majora i żołnierzy. Za nami zostało pięćdziesiąt osób w kompletnej ciszy. Lot do Waszyngtonu trwał trzy godziny. Siedziałem w helikopterze, patrząc na świat miast przemykające pode mną i myślałem o tym, co się stało. Nie czułem triumfu. Nie czułem satysfakcji. Czułem coś innego, ulgę. Przez dwa lata żyłem w ukryciu przed samym sobą. Udawałem kogoś, kim nie byłem, żeby uciec od tego, kim naprawdę jestem. Ale tego wieczoru, kiedy stałem w tej sali i słuchałem, jak śmieją się z mojego życia, zrozumiałem prawdę. Nie można uciec od siebie. Można próbować, można udawać, można nawet uwierzyć we własne kłamstwa. Ale prawda zawsze w końcu wyjdzie na jaw. W Pentagonie czekało na mnie to, na co zawsze czekało. Praca, odpowiedzialność, szacunek ludzi, którzy rozumieli, co znaczy służyć czemuś większemu od siebie. Następnego ranka po spotkaniu z sekretarzem obrony wysłałem mailem rezygnację do Prestige Consulting. Nie napisałem długiego listu. Nie tłumaczyłem się. Napisałem tylko: skutecznie od dzisiaj składam rezygnację. Powracam do służby aktywnej. Daniel Harrison, pułkownik U S Army. Odpowiedź przyszła w ciągu godziny. Od Markusa.
Jedenaście słów. Daniel, błagam, pomówmy. Nikt nic złego nie miał na myśli. Nie odpowiedziałem. Nie było o czym rozmawiać. Sześć miesięcy później dowiedziałem się, że Markus został zwolniony. Podobno po tym wieczorze w hotelu nie mógł normalnie funkcjonować. Wszyscy w firmie wiedzieli, co zrobił, jak się zachował. Historia rozeszła się po całym sektorze. Nikt nie chciał pracować z mężczyzną, który publicznie upokorzył weterana wojennego. Jennifer przeniosła się do innej firmy w innym mieście. Sandra wzięła długi urlop na poszukiwanie siebie. Tom nadal pracował w tej samej firmie, ale podobno nigdy więcej nie żartował z niczyich zasług czy przeszłości. A ja wróciłem tam, gdzie było moje miejsce. Do munduru, do służby, do ludzi, którzy rozumieli wartość honoru i szacunku. Nie żałuję ani jednej chwili tamtego wieczoru. Nie żałuję helikopterów. Nie żałuję upokorzenia, które zgotowałem tym ludziom. Czasami, żeby odzyskać szacunek do siebie, musisz pokazać innym, kim naprawdę jesteś. Czasami musisz przestać udawać i stanąć w prawdzie, nawet jeśli ta prawda jest niewygodna. Tamtego wieczoru w hotelu Marriott nauczyłem się czegoś ważnego. Nigdy nie pozwól nikomu umniejszać tego, kim jesteś. Twoje doświadczenie, twoja służba, twoje poświęcenie, to wszystko ma wartość. I jeśli ktoś próbuje to ośmieszać, to znaczy tylko tyle, że nie jest godzien twojego szacunku. Dziś, gdy patrzę wstecz na tamten wieczór, uśmiecham się. Nie z powodu zemsty czy triumfu. Uśmiecham się dlatego, że w końcu znalazłem drogę do domu. Do siebie. I nie ma to ceny. Jeśli spodobała ci się ta historia, zasubskrybuj kanał i zostaw lajka. Jutro czeka na ciebie kolejna opowieść, której nie chcesz przegapić.